Kochani, kilka słów o synchroniczności, o dostrajaniu się do przepływu, do tego, by bez popychania rzeki po prostu żyć, być, tak prawdziwie, z duszy, z serca być. Mówi się wielokrotnie o tym, by podążać za ekscytacją. Tak długo, jak się, jak można. Bo ekscytacja, radość, pewien rodzaj rozluźnienia, przepływu, poruszenia w nas, to są jak przewodnicy, którzy nas w codziennej rzeczywistości prowadzą do jeszcze piękniejszej, wspanialszej, pełniejszej ekspresji naszego ducha. To jest jak dostrajanie się do odpowiedniej fali. To tak a propos pisania, czy tego, jak nagrywam te filmiki. Czasami przychodzi, dostrajam się do pewnej fali i przychodzi, że tak się mówi, przekaz informacyjny. I już go on idzie, płynie, płynie i tylko jedynie zatrzymać się i nagrywać, zatrzymać się i pisać, zatrzymać się albo przekierować swoją uwagę na działanie, które gdzieś tam powoduje ten przepływ. Kiedy się odczeka ileś czasu, potem ta, ta fala, ta, ta smuga, ta, ta, to dostrojenie, ten kanał po prostu przemija. I, i miałem nieraz takie coś, że chciałem coś nagrać, och, jak płynęło, cudownie, po prostu wow, jakie to było niesamowite. To odkrywanie takiej perspektywy pełnej mądrości, wglądu. I przeczekałem za długo i chciałem potem nagrać i po prostu nie płynęło. I widzicie, tak naprawdę to w życiu jest właśnie o to, o to chodzi, żeby to wszystko gdzieś płynęło w takiej synchroniczności, naturalności, lekkości, rozluźnieniu. I nie jest to łatwe, bo dlatego, że nasz umysł chce od razu znaleźć argumenty, oj, to musi być, to musi być, to musi, a może nie i tak dalej. Znajdzie wiele powodów na to, by powiedzieć nie. Na to, by przedłużyć czas oczekiwania, jeżeli chodzi o decyzję. Czasami wychodzimy, coś robimy i mamy różne myśli, różne w sobie wiatry, że tak to określę, które są sprzeczne i nie wiemy, co chcemy. To to jest moment, żeby się zatrzymać. Kiedy jest tak, szarpiemy się w przeciwnych kierunkach, to faktycznie jest to, to taki zwariowany, zakręcony, yy, naćpany taniec umysłu, który nie wie, co chce.
Moment zatrzymania pozwala i rozluźnienia od, przez oddech, przez nie wiem, śpiew, dźwięk, różne zajęcia. Ale zatrzymanie, chodzi o zatrzymanie. I to jest tak mocno związane z oddechem, powoduje to, że nagle pojawia się ten przepływ. Jakby wskakujemy na falę, tak jak surfer, choć nigdy nie, nie płynąłem, to co widzę. Wskakuje, łapie tą falę i płynie z tą falą. I to jest właśnie to, żeby złapać tą falę, złapać ten wiatr i płynąć od zdarzenia synchronicznego do kolejnego, nie mając koncepcji na jutro, pojutrze, na to, co za chwilę. Po prostu otworzyć się na nie, świat niespodzianek w pełnym zaufaniu. I nie jest to łatwe, wiem, bo chcemy wszystko kontrolować, chcemy mieć swoją strefę komfortu i w ogóle mówię to o sobie. I fajnie to zobaczyć, jak asekurujemy się w życiu. I to jest czas na to, żebyśmy właśnie puścili tą asekurację. Zaufali życiu, zaufali wszechświatowi. Zaufali temu, że to, co najważniejsze, najbardziej liczy się, to wibracja, ta wewnętrzna nasza wibracja, która potem na ciało fizyczne, emocjonalne, mentalne się w nim, w nich się przejawia. To jest wszystko. Po prostu wielki fokus na to, żeby wielka koncentracja tylko i wyłącznie na to, żeby było nasze, nasze, nasze życie, nasz pałac składający się z tych ciał, z tego ciała, był rozluźniony, żeby był przepływ. Rozluźniony w lekkości, wdzięczności, radości, ale nie takie przemijające, takie hi, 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 hi. W takiej miłości nie, która stawia cały czas warunki na zewnątrz, żeby to, to, to spełnić, to wtedy ja kocham. Ale miłości, która jest pełna ufności. Ufności, otwartości, bez warunków, bez ruszania tego, co na zewnątrz i zmieniania tego. Po prostu miłości, która jest pełna akceptacji. I to rozluźnia, to powoduje ten przepływ, że my płyniemy, jak na tej fali, surfer płynie. I każdy dzień, każda chwila jest lekka, bo jedyny nasz fokus, jedyna nasza radość, ekscytacja to jest to, żeby czuć całym swoim wnętrzem, całym wszystkim, co mamy tutaj w tym całym naszym aparacie zmysłowo, fizyczno, e, mentalnym, czuć po prostu lekkość, rozluźnienie, światłość, mądrość, Za tym idąca wdzięczność, radość, stan pokoju, ciszy, który jest ponad wszelkimi umysłowymi próbami zrozumienia tego. To jest nasza esencja. I wtedy to płynie. Wtedy zaczyna to wszystko być tylko i wyłącznie narzędziem do przejawiania się naszego ducha, naszego piękna. I kochani, tak łapmy, tak łapmy, chwytajmy, delektujmy się chwilami poprzez rezonans, poprzez synchroniczność, poprzez to, że wszechświat cały czas nam daje, daje to, co najlepsze, najpiękniejsze i chce nas prowadzić cudowną, najwspanialszą drogą. Ten duch pragnie się nasz wyrażać. I lekkość, rozluźnienie to jest, są takie, takie po prostu wręcz największe ekscytacje, kiedy mamy w sobie tą, tą lekkość, rozluźnienie, radość, wdzięczność, akceptację i to jest ten stan wewnętrzny. Tylko to. I możemy być w jakiejkolwiek sytuacji, która jest wokół nas, jakiejkolwiek, jakiejkolwiek. A i one przez chwilę mogą być takie niefajne, niemiłe, nieprzyjemne, a my po prostu nie zmieniamy tego, zostawiamy to, to sobie niech będzie, jakie będzie, ale dbamy o ten nasz wewnętrzny ogród, tylko i wyłącznie. A wraz z tym nagle się nie obejrzymy, a całe ten zewnętrzny świat się zmienia, przemienia. Nie zajmujemy się zmienianiem tego, co na zewnątrz, by sobie zrobić dobrze, szczęście i tak dalej. Jedyny fokus, jedyna a, brama do tego, żeby właśnie przyzwolić na to, żeby życie płynęło w pełni, to to jest to zadbanie o ten wewnętrzny ogród swojego serca, żeby ta róża rozkwitła. Kochani, najlepszego. Strojąc się, strojąc się w każdej chwili do tej najcudowniejszej przestrzeni, która wyraża nas. W rozluźnieniu, lekkości, w przepływie, w radości, wdzięczności, akceptacji, miłości, ukochania. Niech to będzie ach, pieśnią serca każdego z nas. Najlepszego dla Was, kochani. Kocham.